Joanna Opozda dzielnie godzi pracę zawodową z codzienną opieką nad synem, zwłaszcza w obliczu samodzielnego macierzyństwa. Narodzony na początku 2022 roku, Vincent od czasu do czasu trafia przed obiektyw swojej mamy, relacjonującej jego pierwsze lata życia w mediach społecznościowych. Kilka tygodni temu w porze afrykańskich upałów rozkoszowali się wspólnym wypoczynkiem nad Bałtykiem. Aktorka dba o zapewnienie dziecku jak największych atrakcji. Tym razem zafundowała mu prawdziwie jesienną rozrywkę w postaci rodzinnego wypadu na grzyby. Maluch wydawał się zachwycony wynajdywaniem leśnych okazów i wrzucaniem ich do koszyka. 36-latka nie mogła nachwalić się bogactwem grzybów. Nagrywając Instastory, przyznała, że jest to jeden z ulubionych sposobów spędzania przez nią czasu na świeżym powietrzu. Uzbrojona w czarne rękawice i nożyk pochwaliła się zbiorem maślaków. Moi drodzy, koniecznie przejdźcie się do lasu. Jest tyle grzybów, ja w ogóle kocham chodzić po lasach, tutaj medytuję, łapię taki zen, powiedziała do telefonu podekscytowana Opozda. Mały Vincent wyraźnie idzie w ślady mamy, również mogąc pochwalić się udanymi zbiorami. Po zakończonym grzybobraniu nie mogło oczywiście zabraknąć wspólnego zdjęcia, pod którym pojawiło się kilka miłych wpisów. O, to ten słodki chłopczyk, piękna, ładne grzybki uzbierałaś, to było coś, co robiłam wspólnie z moją babcią, a później dołączyła do nas moja córcia, skomentowali internauci. W odpowiedzi na jeden z nich Joanna Opozda zdradziła, że na takie okazy można natrafić w pobliżu jej domu.